Masz wiadomość głosową od twój młody przyjaciel.
Laptop, proszę odtworzyć.
Szanowny naukowcu, ostatnimi czasy często spotykam się z określeniami rzeczywistość wirtualna czy rzeczywistość rozszerzona. Jednak nie do końca rozumiem ich znaczenie. Czy mógłbyś wyjaśnić mi te pojęcia i zdradzić, gdzie poza światem gier mogę się z nimi zetknąć?
Czym jest rzeczywistość? Odpowiedź jest prosta. Wszystkim, co istnieje. Problem jednak tkwi w opisie rzeczonego wszystkiego. Pomimo rozwoju nauki i techniki, wciąż nie potrafimy w pełni wyjaśnić, jak funkcjonuje wszechświat. Co więcej, postrzeganie owej rzeczywistości jest czymś subiektywnym. Jest obrazem tworzonym w umyśle na podstawie informacji dostarczanych przez zmysły. Pojawia się zatem pytanie, czy możemy w taki sposób oszukać nasz mózg, żeby nie odróżnić jednej rzeczywistości od innej? Odpowiedź brzmi tak. Jeśli ta nowa rzeczywistość ma w pełni zastąpić realny świat, wówczas mówimy o rzeczywistości wirtualnej, w języku angielskim virtual reality. Jeśli chcemy coś tylko dodać do otaczającego nas świata, na przykład powiesić obraz na ścianie, wówczas mamy do czynienia z tak zwaną rzeczywistością dopełnioną, w języku angielskim augmented reality. Wyróżniamy jeszcze takie pojęcie jak rzeczywistość mieszana, mixed reality. Wówczas, gdy nie znajdujemy się w pełni w świecie realnym, ani też w pełni w świecie wirtualnym, ale w obu tych rzeczywistościach naraz. Jeśli natomiast chcemy określić cokolwiek, co uzupełnia naszą rzeczywistość w taki czy w inny sposób, wówczas mówimy w ogólności o tak zwanej rzeczywistości rozszerzonej, Extended Reality. Im bardziej doskonałe urządzenia i im więcej zmysłów oszukujemy, tym bardziej realistyczne postrzeganie rzeczywistości wirtualnej. Czy zatem możliwe byłoby oszukanie zmysłów w taki sposób, aby nie dało się odróżnić jednej rzeczywistości od innej? Moim zdaniem tak, jak to miało miejsce na przykład w filmie Matrix. Należałoby to jednak zrobić w taki sposób, by umysł nie odnotował przejścia z jednego świata do drugiego. Na szczęście postrzeganie rzeczywistości opiera się też na naszym umyśle, na wspomnieniach, na doświadczeniach. Zatem bardziej realistyczną wizję przyszłości pokazano w filmie Player One. To urządzenie Oculus Rift Powstało jako jedno z pierwszych, wymaga podłączenia do komputera i oddziałuje na takie zmysły jak wzrok i słuch. Co ciekawe, na jego realizację zebrano ponad dwa miliony dolarów w ramach startupu, co wiele mówi na temat oczekiwań rynku do, co do tego typu rozwiązań. Kilka pokoleń później, jeśli można mówić o pokoleniach w przypadku Google V R, powstało urządzenie MetaQuest dwa. Urządzenie to zostało wyposażone w kamery wewnętrzne, dzięki czemu możemy, podobnie jak w przypadku jego następcy, pracować w rzeczywistości zarówno wirtualnej, jak i w rzeczywistości dopełnionej. To, co pokazuje myśl tablica, to testy tego urządzenia. Laptop, zrób lepiej przegląd urządzeń.
Najbardziej popularne urządzenia oddziałują na zmysły wzroku i słuchu. Mogą to być urządzenia niezależne lub dedykowane, jak Google Sony PlayStation V R dwa czy Nintendo Switch. Inną grupę stanowią okulary A R. Urządzenia przypominające wyglądem zwykłe okulary, ale z funkcją nanoszenia na realną rzeczywistość dodatkowych informacji. Kolejną grupą urządzeń wykorzystywanych w rzeczywistości rozszerzonej są popularne smartfony i tablety. Jednym z zastosowań jest użycie smartfona z odpowiednią aplikacją jako wyświetlacza w goglach. Ciekawszym i coraz popularniejszym rozwiązaniem jest wykorzystanie smartfonów jako urządzeń A R. Stosując odpowiednie aplikacje możemy uzupełniać nasz świat o dodatkowe informacje, przedmioty, a nawet wyimaginowane postaci. Pomysł zmylenia zmysłów nie jest nowy. Już na początku dwudziestego wieku Edwin Albert Link, amerykański wynalazca i pionier lotnictwa, opracował symulator do nauki latania o nazwie Link Trainer, potocznie Blue Box. Od tego czasu symulatory znacznie się rozwinęły, a ich użycie w szkoleniu zawodowych pilotów czy kosmonautów stało się obowiązkowe. Oprócz podstawowych urządzeń, rynek oferuje wiele innych rozwiązań. Od najprostszych gadżetów, pistoletów czy kierownic, poprzez bardziej zaawansowane, bieżnie współpracujące z goglami, do w pełni niezależnych jak symulatory samochodów, czy spotkania w parkach rozrywki z rozwiązaniami wielkości całych budynków z fotelami wstrząsającymi pasażerami i obrazem wyświetlanym na kopule. Uczestnicy takiej przejażdżki często doświadczają porywów wiatru, a nawet zostają oblani wodą lub otoczeni przyjemną wonią. Symulatory takie jak dziewięć D V R z czterema fotelami stają się coraz powszechniejszym standardem w kinach.
Podstawowym sposobem tworzenia świata wirtualnego jest wykorzystywanie modeli komputerowych i silników gier, takich jak Unity oraz bibliotek z gotowymi komponentami. Nie wszystko musi być tworzone od podstaw. Twórcy aplikacji mają do dyspozycji różnego rodzaju urządzenia, skanery trzy D czy programy tworzące modele na podstawie fotografii i filmów. Oprócz rozwiązań przeznaczonych dla wysokobudżetowych produkcji, gdzie wirtualny świat powstaje z wykorzystaniem całych ferm komputerowych, coraz popularniejsze są tak zwane filmy trzysta sześćdziesiąt tworzone z wykorzystaniem kamer sferycznych jak GoPro Max cztery K U H D, ale także zaawansowanych urządzeń wyposażonych w wiele obiektów jak Insta trzysta sześćdziesiąt V R o rozdzielczości jedenaście K.
Wiemy, w jaki sposób możemy rozszerzyć rzeczywistość i jakie urządzenia mogą nam w tym pomóc. Pozostaje zatem pytanie, jak te technologie wpływają i będą wpływać na nasze życie? Jeśli zaczynamy przygodę z rzeczywistością wirtualną, to są to zwykle gogle V R u znajomych, na stanowisku w supermarkecie, hotelu czy na targach. Myślę, że tego obszaru nie trzeba szerzej prezentować, choć i tu można napotkać zaskakujące rozwiązania, do których niewątpliwie należy system V R Holoride, wprowadzony w produkcji seryjnej samochodów marki Audi. Jego zadanie polega na synchronizacji świata wirtualnego z ruchem pojazdu. System ten na razie dostępny jest tylko dla pasażerów, ale nie trudno sobie wyobrazić, że w automatycznych pojazdach, jak prototyp wystawiony w centrum Mikołaja Kopernika w Warszawie, także kierowca będzie mógł z niego korzystać. Sądząc po stopniu zaawansowania prac i pierwszych dostępnych rozwiązaniach, możemy również spodziewać się, że funkcje smartfonów będą dostępne z poziomu okularów A R, a informacje o pojeździe, w tym nawigacja, pojawią się jako standard w kaskach motocyklistów czy w szybach samochodów. Nie wspomniałem nawet o wojsku i związanym z nim projektach jak Land Warrior czy o medycynie. Za pomocą urządzeń V R, a nawet samych aplikacji na smartfonach skutecznie przeprowadzono terapię lęku wysokości. Warto zwrócić uwagę również na dyskusyjne zastosowania V R, na przykład aplikacje modelujące wygląd i zachowanie ludzi, w tym także ludzi nieżyjących. Mój młody przyjacielu, moim zdaniem bardzo prawdopodobnym jest, że w życiu zawodowym czy prywatnym będziesz w tej lub innej formie korzystał z rzeczywistości rozszerzonej. Pomyśl też o tym, że zawsze możesz również zostać jej kreatorem. Zaproszę Cię teraz na spotkanie z naszym studentem, a jednocześnie osobą, która już od kilku lat zawodowo zajmuje się tworzeniem aplikacji V R. Pan Siergiej Budarin opowie Ci o swoim doświadczeniu związanym ze światem wirtualnym.
Zawsze byłem fanem innowacji i ta innowacja, to ten rozwój technologii, to jest i w ogóle doprowadzanie tej technologii do konsumentów, to było coś, co mnie najbardziej jakby kręciło. Jakby miałem przy tym zapał, chciałem w tym działać, dostarczyć do ludzi coś, co naprawdę im pomaga, ich rozwija. No i w tym wypadku, jakby mia-, jak miałem to pierwszy raz do czynienia z wirtualną rzeczywistością, to był dwa tysiące osiemnasty rok, no to, to było naprawdę niesamowite zobaczyć na żywo, jak bardzo ta technologia y, może być dostępna i w sposób, jakiej możliwości, co umożliwia ta technologia, to jaka jest przyszłość tego, to, to mnie w ogóle przyciągnęło i zdecydowałem, tak, to jest to, co chcę rozwijać, chcę w tym pracować. Wszystko jedno, czy gry, czy aplikacje, jakby sam fakt dostarczania tego do ludzi, to, to, to mnie zainteresowało i tak się to zaczęło. Największym wyzwaniem przy tworzeniu aplikacji jest jednak wykorzystanie tego trzeciego wymiaru we właściwy sposób, bo oczywiście możemy w dwuwymiarowym, jakby dwuwymiarowo przedstawić te informacje w formie tabletów czy po prostu takich dużych monitorów, ale jednak wykorzystanie tego trzeciego wymiaru to jest to największe wyzwanie, bo musimy stworzyć jakiś algorytm, jakiś sposób interakcji człowieka z tym światem w taki sposób, żeby we właściwy sposób wykorzystać ten wymiar. I no, w tym wypadku świetnie się sprawdzają gry, świetnie się sprawdzają wszelkie narzędzia, które po prostu wykorzystują nasze środowisko, bo to już nie jest po prostu patrzenie przez wirtualny monitor, tylko to jest wykorzystanie tego świata, który jest dookoła nas, tej przestrzeni, żeby prowadzić interakcję. Pierwszy projekt no to jednak ta gra szachowa. To jest gra, która polegała na tym, żeby się nauczyć po prostu wydawać grę i, i przejść przez ten proces. Po prostu wskoczyliśmy w głęboką wodę, zanurkowaliśmy po prostu w najcięższe warunki i rozwiązywaliśmy te problemy na bieżąco. I te rozwiązywanie problemów, te jakby doświadczenie, które nabyłem, to strasznie doceniam. No innym przykładem to jest, miałem przez kilka miesięcy doświadczenie w firmie, która zajmowała się stworzeniem, jakby specjalny projekt był interfejsu trójwymiarowego w takiej dopełnionej rzeczywistości, nauki wiązania węzłów. I ten projekt, co tam z zespołem zrobiliśmy przez ten czas, jakby to, jak tam pomogłem w tym projekcie i jakie rozwiązania pomogłem zrealizować, to mnie strasznie jakby trzyma w pozytywie, bo naprawdę ten projekt tak fajnie wyszedł, że no naprawdę trudno nie być z tego dumnym. No i aktualnie jakby ten projekt, na którym pracuję, gry kosmicznej, no to w to, w jaki sposób wykorzystuję swoją wiedzę, to, to jest moim zdaniem super, po prostu sprawa w sam raz, jakby, żeby się cieszyć. Polecam iść tak, jak ja poszedłem, na podstawie mojego wybitego trochę doświadczenia, czyli dosłownie zanurzyć się w głęboką wodę, spróbować oczywiście nie zrobić projekt marzenie, bo to jest super demotywujące, jeżeli ten projekt się nam nie udaje. Spróbować taką właśnie prostą grę zrobić w tej technologii, dowiedzieć się na temat narzędzi Unity, tam w hełmu V R, spróbować, nawet jeżeli się nie ma dostępu, to znaleźć instytucje, które mają dostęp, wypożyczyć i po prostu zanurzyć się w to, spróbować zrobić jakiś gotowy projekt i go wydać i po prostu na bieżąco rozwiązywać problemy, ponieważ najlepiej się uczymy, jak rozwiązujemy problemy I właśnie na, tego, na tej podstawie moim zdaniem najszybciej możemy się nauczyć i najszybciej jakby być w tym źródle właśnie informacji i technologii i znaleźć się tutaj. No i oczywiście cierpliwości, bo wiadomo, możemy jakby szybko się poddać, możemy zauważyć, że na przykład no, nie, nie stać nas na sprzęt na przykład, albo no, jest ciężko, bo technologia sama sobie jakby ma swoje wymagania, musimy wiedzieć, jak projektować, ale na przykład doświadczenie z gier niesamowicie się przydaje, bo sam sposób projektowania gier to jest dosłownie w ten sam sposób projektujemy interfejsy zwykłe, użytkowe, na przykład jak sterować na przykład jakimiś narzędziami, w ten sam sposób się w grach, w grach realizuje, więc jakby nasze doświadczenie z gier też się przydaje. Nie martwię się tak bardzo o swoją przyszłość zawodową, no bo tak naprawdę to jest technologia, która się ciągle rozwija, coś nowego ciągle powstaje, więc jeżeli jestem na bieżąco, no to nie mam co się martwić. A ta technologia właśnie wręcz mówi nam, że ona będzie w przyszłości, bo wszystko, co widzieliśmy, wszelkie tam media wcześniej, jakieś filmy przedstawiały, że taka będzie nasza technologia w przyszłości i faktycznie tak się zaczyna robić, więc jeżeli ja siedzę w tej technologii już teraz, no to czym mam się martwić za, za dziesięć piętnaście lat, skoro przecież to właśnie będzie tylko bardziej popularniejsze. Kwestia tylko, żeby właśnie utrzymać się tu, trzymać właśnie tą pozycję, bo wiadomo, technologia może trochę zwolnić, trochę przyspieszyć, ale właśnie y, trzymać się tego i, i działać w tym, i jak najwięcej się rozwijać, to nie ma problemu.
Masz teraz zapewne wiele do przemyślenia. Zanim to jednak zrobisz, zawsze możesz sobie pozwolić na chwilę relaksu.
Rozszerzona rzeczywistość i wirtualna rzeczywistość to dwudziesty pierwszy wiek. I to jest u nas na uczelni, a także w całej Polsce. Producenci okularów do wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości biją się z nowymi technologiami. Te technologie można zobaczyć na wielu filmach na YouTubie, gdzie Apple wypuścił nowe okulary, gdzie widać influencerów, którzy jeżdżą samochodami z założonymi okularami. Nie jest to bezpieczne, ale to przyszłość technologiczna. Przyszłość to także edukacja z rozszerzoną i wirtualną rzeczywistością. Możemy już dziś pracować na takich kursach w wirtualnej rzeczywistości na naszej uczelni. Już za parę lat myślę, że i szkoły średnie wejdą w wirtualną i rozszerzoną rzeczywistość. Dziś to jutro, a rozszerzona i wirtualna rzeczywistość to już teraźniejszość.